Witajcie w powtórce A M X M trzydzieści B w losowaniu z dziesiątkami na Erlenbergu i mamy tutaj pojazd bardzo rzadki, można powiedzieć, że wręcz kolekcjonerski, który jest w swoim rodzaju wyjątkowy, ponieważ w teorii niezbyt ciekawy, ale jak tak się nad nim zastanowić i nad tym, jaki on ma D P M trzy tysiące siedemset, no to już można trochę nad nim pomyśleć. Prędkość też nie najgorsza, sześćdziesiąt pięć na godzinę, gorzej tutaj trzeba sobie powiedzieć szczerze, że ma się kwestia pancerza, no bo na kadłubie osiemdziesiąt, z boku trzydzieści pięć, to przecież to w hejki będą wchodzić. Od boku wszystkie, ale od frontu to już tylko niektóre. I to też nie zawsze, ale wieża troszeczkę twardsza, jednak boki wciąż miękkie i podatne na ostrzał z heków, więc no lodówki lubią tego A M X-a, lodówki Godzille i wszystko, co ma haeki, które mają troszkę więcej penetracji, chociażby takie lewandowskie, które są dwa, dwie lodówki, grill, jak pancer, E cztery, sorry, E trzy, no może boleć spotkanie z nimi, ale miejmy nadzieję, że bohater się z nimi twarzą twarz nie spotka. Mamy Isa siódmego Goldzik, musi być wcześniej, a P C R-y były zdecydowanie lepszym typem amunicji, jednak do snajpienia one są zdecydowanie szybsze i to niemalże w każdym pojeździe. Chyba był jeden taki, co miał... Nie, Kumuli nie mógł mieć szybszych od A P C R-ów, ale od A P K-u? Nie wiem, jeśli kojarzycie taki śmieszny wyjątek, dajcie znać, bo tutaj książkowo wręcz zajechaliśmy Isa siódmego od miejsca, w którym się nas dosłownie nie spodziewał. Jest, on ma tak w tym momencie przesrane od, od frontu S T dwa, od tyłu taki A M X, który ma prawie trzy tysiące osiemset tego D P M u, <laughs> no chłop zjedzony i to w wyjątkowo szybkim czasie. Teraz z kolei sześćdziesiąt T P Lewandowskiego od boku. Wątpię, żeby bohater się odważył zajechać mu na plecy, ale za to celuje po słabych punktach całkiem nieźle. Zobaczcie, jak tutaj chaotycznie to nawet troszeczkę wygląda. Tu strzeli, tu oddali, tu przybliży. Naprawdę chłop kombinuje jak się tylko da. Nie wiem, <laughs> co tam powiedzą osoby z chorobą lokomocyjną po takiej bitewce, ale no na pewno może być czasami nieciekawie jeszcze jakby to V R było. Oj, słuchajcie, byłoby na pewno niezbyt przyjemnie.
Lewandowski w garażu. Jeden prościutki błąd i chłopa nie ma. O, a przed nami za to godny nas przeciwnik. <laughs> Lodówka, taktyczny hajeczek przygotowany. Żonglujemy amunicją jak klaun, ale wczoraj mieliśmy za to w powtórce dwóch klaunów i to takich naprawdę z wyższej półki. Po słabych punktach no niestety nie bardzo. I też uczcie się tych słabych punktów esety, zwłaszcza ci, którzy dalej będziecie grać Lewandowskim, bo już goldzik wam nie wystarczy. I to zdecydowanie nie. Polujemy, polujemy penetracji na złocie. Wcale takiej fatalnej nie mamy. Są czołgi, które mają od nas gorszą. Jest ich mało, bo trzysta to naprawdę trochę żałosna wa- wartość, ale lodówka strzeliła. Szkoda, że bohater nie skusił się wyjechać nieco bardziej agresywnie i być może złapać ją na gąsienicy, bo wtedy to już byłaby dla niej dosłownie kaplica. A tak musimy wciąż mieć się na baczności, bo ona w każdej chwili może tutaj wyjechać przeładowana i nas zaskoczyć. Dolna płyta E trzy nie stanowi dla nas najmniejszego problemu. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o wstawianiu takich bitew, w których może nie ma wielkich wyników yy, spota, uszkodzeń, ale po prostu sama powtórka w sobie jest ciekawa. Parę takich od czasu do czasu się znajdzie i też chciałbym je wam po prostu pokazać. Jeszcze jeden strzał. Ha, troszeczkę za długi ten, za długie to przeładowanie, <laughs> ale za to z powrotem jesteśmy na plecach czołgu ciężkiego. Czołgu, który jest w tym momencie dosłownie bezradny. Od frontu przeciwnik, od tyłu przeciwnik, lodówka na nas poluje. <laughs> Oj, czyli nie fajnie, ale zobaczcie, co można by wykombinować. Ziup. I z powrotem jesteśmy na plecach Lewandowskiego, o ile tu się da w ogóle podjechać pod tą górkę. Lodówka zdjęta, jeden wkurzający Tedek z głowy. Lewandowski to samo, dlatego trzeba też pocisnąć nieco bardziej do przodu. Jeszcze jeden strzał i trzeba będzie zająć się lodówką, która była już, jest w sumie niedaleko, <laughs> a jednak nie udało nam się. Miałem nadzieję, że nam polosuje, ale niestety nie polosowało. Czy lodówka tu celuje? Celuje, ale to jak nasz bohater po prostu patrzy tu, jak rusza, jak wszystko się tutaj dzieje. Ja po prostu zastanawiam się, czy on <laughs> aby na pewno za tym wszystkim nadąża. Naprawdę przetwarzanie to on w mózgu musi mieć na wysokim poziomie. Lodówka, lufa do góry i, i niech się dzieje wola nieba.
Niestety drużyna przeciwna zrobiła dokładnie to samo co my, tylko że po drugiej stronie absolutnie zdominowała flankę, przez co mamy troszkę zagrożoną bazę. Tam jest i Kranvagn, i obiekt siedemset osiemdziesiąt, ale czy oni cokolwiek tutaj są w stanie zrobić większego? Hm, przy dwóch takich T D kach, szczerze mówiąc, wątpię. Jest jeszcze Manticora, która mogłaby teoretycznie wyspotować tego obiekta, wyspotować tego S T R V-a, ale czy ona się odważy tam podjechać? Na pewno jest gdzieś tutaj w pobliżu. Fajnie, że nasz ostatni light się rozbił, no ale trzeba cisnąć do przodu. Dostajemy spota od obiekta czy od Manticory? Ciężko powiedzieć, ale za momencik na pewno się o tym przekonamy, bo już dojeżdża do nas kolejny z sojuszników obiekcik dwa siedem siedem, Leopard. Nieco dalej skitrany, ale wciąż jest Kranvagn. Jedna peska wystrzelona, druga wystrzelona, na trzecią na szczęście nie będzie miał okazji. Popatrzcie, bohater do tego momentu ma fulla. <laughs> I dalej ma fulla. Zdecydowanie mu się przyfarciło i trzeba powiedzieć, że to pewnie też spora zasługa tych płyt, które są os-, dosyć ostro nachylone i potrafią co nieco odbić, ale ile tego szczęścia można by mieć? W końcu bohatera opuściło, a my go chyba nawet spaliliśmy, więc całkiem fajnie i przyjemnie. Jest i nasza droga Manticorka. Niestety <laughs> nasze działo nie jest zbyt posłuszne i spudłowało tak dobrą pestkę, co to za czarna seria, ale ten Leopard też nie ma zbyt łatwo z tą Manticorą, no po prostu masakra. Ona, jakby się tak zastanowić, to by go <laughs> ugrała pewnie, jakby miała trochę więcej czasu, no ale niestety nie ma i taran na do widzenia. Mało brakło, a jakbyśmy trochę więcej postrzelali, to skończyłoby nam się amunicja. dziesięć sztuk zostało, ale bitewka wygrana szybciutko, w niecałe osiem minut, dziesięć tysięcy nastrzelane i nawet bohater coś tam nawet poodbijał. Ale te manewry takie oskrzydlające, zajeżdżające, naprawdę mistrzostwo świata. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.